Otworzyłem dwadzieścia transakcji kupna i sprzedaży przy użyciu tej strategii skalpowania. czternaście z nich było zyskownych, a sześć zakończyło się stratą. W tym filmie wyjaśnię tę fantastyczną strategię skalpowania, z której można korzystać całkowicie za darmo. Kiedy po raz pierwszy znalazłem tę strategię, byłem naprawdę zdumiony jej rentownością. Jeśli jesteś początkującym traderem i szukasz niezawodnej i darmowej strategii skalpowania, która wygeneruje dla Ciebie stałe zyski i znacznie zwiększy rozmiar Twojego konta, obejrzyj ten film do końca. Pod koniec tego filmu będziesz wiedział, jak zidentyfikować konfigurację, kiedy wejść na rynek i jak ustawić cele cenowe. Jestem więc w widoku handlowym i tak będzie wyglądał nasz wykres, gdy skończymy konfigurować nasze wskaźniki. Szybko usunę te wskaźniki z wykresu, aby móc wyjaśnić ich ustawienia od samego początku. Wskaźnik techniczny, który omówimy, działa wyjątkowo dobrze na kryptowalutach, rynku Forex i akcjach, zwłaszcza w niższych ramach czasowych. Najpierw porozmawiajmy o narzędziach handlowych, których będziemy używać. Wskaźnik górnej i dolnej strzałki, który widziałeś na wykresie, nazywa się E M A Trend Filter Indicator. Aby dodać go do naszego wykresu, otworzymy zakładkę wskaźników. Następnie wyszukujemy E M A Trend Filter. Następnie dodaj ten stworzony przez Tanakorna Q. E M A Trend Filter Indicator to wszechstronne narzędzie, które pomaga inwestorom zidentyfikować ogólny kierunek trendu. Korzystając z różnych średnich kroczących, upraszcza proces podejmowania decyzji, sygnalizując, kiedy kupić lub sprzedać. Gdy wskaźnik pokazuje strzałkę w górę, oznacza to, że trend jest zwyżkowy, a gdy pokazuje strzałkę w dół, trend jest niedźwiedzi. Wskaźnik ten działa dobrze na rynkach trendowych i pomaga odfiltrować szum na rynkach bocznych, zapewniając wyraźniejszy obraz kierunku rynku. Dodajmy teraz drugi wskaźnik tej strategii do wykresu handlowego. Zielono-czerwony wskaźnik, który widziałeś na wykresie, nazywa się E M A Scalping Indicator. Ponownie otworzymy zakładkę wskaźników i wyszukaj wskaźnik skalpowania E M A. A następnie dodamy ten stworzony przez Lefterisa Papamallisa. Wskaźnik skalpowania E M A został zaprojektowany specjalnie dla krótkoterminowych strategii handlowych. Łączy on wykładnicze średnie kroczące z akcją cenową w celu generowania sygnałów kupna i sprzedaży. Zielona linia wskazuje okazję do kupna, podczas gdy czerwona linia sygnalizuje okazję do sprzedaży. Wskaźnik ten jest szczególnie przydatny dla skalperów, których celem jest wykorzystanie niewielkich ruchów cen.
Pomaga potwierdzić kierunek trendu i zapewnia precyzyjne punkty wejścia i wyjścia, które są kluczowe dla skutecznego skalpowania. Zapomnieliśmy zmienić ustawienia tych wskaźników, więc przede wszystkim zróbmy to. Jeśli zastanawiasz się, na której giełdzie handluję bitcoinem i innymi kryptowalutami, możesz nacisnąć link pod tym filmem i spojrzeć na Bybit. Na tej platformie można łatwo dokonać wpłaty z konta bankowego i handlować ponad sto pięćdziesiąt kryptowalutami. Z tego miejsca otworzymy ustawienia wskaźnika filtra trendu E M A. W sekcji wejść zmień wartość opcji M A Long z pięćdziesięciu na dwudziestej pierwszej, następnie zmień wartość opcji M A Mid z trzydziestu pięciu na trzynastą. Na koniec zmień opcję M A Short z dziesięciu na szóstą, następnie otwórz sekcję stylu. Tutaj odznacz te opcje. Nie będziemy ich potrzebować w naszej strategii handlowej. Następnie zmień opcję górnej strzałki z powyżej na poniżej. I opcję dolna strzałka z poniżej na powyżej. I to będą wszystkie zmiany, które wprowadzimy dla tego wskaźnika. Teraz zmodyfikujmy ustawienia tego wskaźnika skalpowania E M A. W tym celu otworzymy ustawienia tego wskaźnika stąd. W sekcji danych wejściowych zmień wartość opcji Look Back z dwudziestu dwóch na sześć, opcję E M A Input z dwudziestu jeden na cztery, a opcję Look Back H L z jednego na drugą. I to będą wszystkie zmiany, które wprowadzimy dla tego wskaźnika. Teraz możesz zobaczyć, że nasz wykres wygląda dokładnie tak, jak wykres handlowy, który pokazałem na początku filmu. Teraz nasz setup jest gotowy. Zobaczmy więc, jak możemy wykorzystać te dwa wskaźniki do otwierania zyskownych transakcji kupna i sprzedaży. Przy okazji, jeśli nie masz ochoty na samodzielną analizę cen, możesz dołączyć do mojej bezpłatnej grupy Telegram. Tutaj codziennie dzielę się pozycjami kupna i sprzedaży, które otwieram. Link znajduje się w opisie pod tym filmem. Aby otworzyć transakcję kupna, przede wszystkim poczekamy, aż wskaźnik trendu E M A da nam sygnał kupna, tak jak tutaj. Następnie potwierdzimy ten sygnał za pomocą wskaźnika skalpowania E M A. Aby sygnał kupna był ważny, chcemy, aby te dwie linie miały kolor zielony, tak jak tutaj w naszym przykładzie. I wreszcie świeca, przy której otrzymaliśmy sygnał kupna, powinna mieć kolor zielony. Jeśli wszystkie te warunki są spełnione, możemy otworzyć pozycję kupna. Po otwarciu pozycji kupna, ustaw stop loss na poprzednim minimum rynku. Stosunek ryzyka do zysku powinien wynosić jeden i pięć dziesiątych. Jeśli którykolwiek z tych trzech warunków nie jest spełniony, nie otwieraj transakcji. Prosimy również o zachowanie ścisłego celu take profit i stop loss, ponieważ handlujemy w jednominutowym przedziale czasowym, więc musisz czerpać zyski i wyjść z transakcji tak szybko, jak to możliwe. Przeanalizujmy teraz jeszcze jeden przykład transakcji kupna. Tutaj widzimy, że mamy sygnał kupna. Sygnał ten jest również potwierdzony przez wskaźnik skalpowania E M A, ponieważ widzimy, że obie linie są koloru zielonego.
Wreszcie widzimy również, że świeca, przy której otrzymaliśmy sygnał kupna, ma kolor zielony. Możemy więc otworzyć tutaj transakcję kupna. Ponownie będziemy ściśle przestrzegać zasad zarządzania pieniędzmi, abyśmy mogli osiągać stałe zyski i nie tracić zbyt wiele na stratach. Mam nadzieję, że zrozumieliście już, w jaki sposób można otworzyć transakcję kupna przy użyciu tej strategii, a teraz przejdźmy do zasady otwierania transakcji sprzedaży przy użyciu tej strategii. Jeśli nie masz czasu na oglądanie wskaźników przez cały dzień, wystarczy dołączyć do naszej bezpłatnej grupy Telegram, aby otrzymywać codzienne sygnały handlowe. Link znajduje się w opisie. Aby rozpocząć transakcję sprzedaży, najpierw poczekamy, aż wskaźnik trendu E M A zasygnalizuje sygnał sprzedaży, podobnie jak w podanym przykładzie. Następnie zweryfikujemy sygnał za pomocą wskaźnika skalpowania E M A. Aby sygnał sprzedaży był ważny, ważne jest, aby obie linie wskaźnika były czerwone, tak jak w naszym przykładzie. Dodatkowo, świeca odpowiadająca sygnałowi sprzedaży również powinna być czerwona. Jeśli te kryteria są spełnione, możemy przystąpić do otwarcia pozycji sprzedaży. Będziemy postępować zgodnie z tymi samymi zasadami zarządzania pieniędzmi, które wyjaśniłem dla transakcji kupna, tylko ustawimy stop loss na ostatnim swing high, zamiast na ostatnim swing low, a stosunek ryzyka do zysku wyniesie jeden i pięć dziesiątych. Przeanalizujmy teraz jeszcze jeden przykład transakcji sprzedaży. Tutaj widzimy, że mamy sygnał sprzedaży. Sygnał ten jest również potwierdzony przez wskaźnik skalpowania E M A, ponieważ widzimy, że obie linie są koloru czerwonego. I wreszcie widzimy również, że świeca, przy której otrzymaliśmy sygnał sprzedaży, ma kolor czerwony. Możemy więc otworzyć tutaj transakcję sprzedaży. Należy pamiętać, że żadna strategia nie jest zawsze dokładna. Będą straty, ale kluczem jest konsekwencja i dokładne przestrzeganie strategii. Przetestuj tę strategię na czymkolwiek, na czym lubisz handlować, zanim ujej w handlu na żywo. Zachęcamy również do dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli uważasz, że ta strategia handlowa była pomocna, polub ten film i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję za obejrzenie wideo do końca, do zobaczenia w następnym filmie.